Witam serdecznie, Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Witam w Muzeum Regionalnym w Jaśle, gdzie dzisiaj o godzinie osiemnastej odbędzie się wielki wernisaż wystawy Salwador Dali, grafiki i rzeźby. Oto tutaj, proszę Państwa, takie ładne eksponaty robione przez autorów. Lubicie wąsy? Byliście kiedyś w Kołaczycach? Jak to mój sąsiad świętej pamięci mówił, jak wracał od rodziny z Kołaczyc, ale to już lata temu to było. Czy kupiłeś wąsy? Ja mówię, jakie wąsy? A, bo dawniej tak mówili, sprzedaj wąsy. No i tak, <laughs> no i tak to do dzisiaj zostało właśnie takie żartownictwo. No i tutaj mamy postać z lampartem, proszę Państwa. Warto odwiedzić Muzeum Regionalne w Jaśle. Wernisaż wystawy dzisiaj o godzinie osiemnastej w Muzeum Regionalnym w Jaśle, a więc oglądamy. Święta Anna, piękny obraz, również można zobaczyć dzisiaj na wernisażu, jak i na wystawie w Muzeum Regionalnym w Jaśle, również z autografem takim. Święta Anna. Kiedy są imieniny Anny? Anna to moja ciocia, mama chrzestna. dwudziestego szóstego lipca jest świętej Anny. I wtedy są zimne wieczory i randki. I ranki, jak się to mówi. Także można też taki obraz zobaczyć naprawdę. Święta Anna tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć, autografy. Przyjść zobaczyć do Muzeum Regionalnego w Jaśle. W imieniu organizatorów wydarzenia serdecznie zapraszamy do Muzeum Regionalnego w Jaśle. Piękne eksponaty, piękne dzieła własnoręcznie zrobione. Można się dowiedzieć różnych ciekawych rzeczy, no i odwiedzać Muzeum Regionalne w Jaśle. A zbliża się majówka, to prawdopodobnie już w maju będzie również Noc Muzeów, proszę Państwa, ale to będą szczegóły wkrótce na plakatach, także dzisiaj wystawę można odwiedzić, wernisaż w Muzeum Regionalnym w Jaśle o godzinie osiemnastej i można powiedzieć cały czas. Także ja uciekam dalej.
Również każdy uczestnik wernisażu wystawy czy wystawy może się tutaj podpisać w księdze gości, czy się ta wystawa podoba. Również wyrazić swoje zdanie. Tutaj pani z muzeum mnie właśnie nagrywa, także przypominam, dzisiaj wernisaż o godzinie osiemnastej i wystawa czynna do dziesiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Muzeum Regionalnym w Jaśle. Naprawdę to, co widzę, to jest coś pięknego, warto odwiedzić. Naprawdę, proszę Państwa, Muzeum Regionalne w Jaśle. Pozdrawiam serdecznie i fotorelacja z wernisażu będzie na stronie muzeum i na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice, którą udostępnimy. Także do zobaczenia. Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice.